Poprzedni sezon spędziłeś w Bełchatowie. Jaki to był okres dla Ciebie? Jak zmieniony wróciłeś do Legii po tym roku?
No na pewno był to dla mnie bardzo przełomowy rok, bo Weź to.
No.
<laughs> Wytniesz się jeszcze raz.
Jeszcze raz.
A ty tam nie musisz, bo no...
Nie będzie.
Nie, tylko ty będziesz tam fotki,
Dobra, no.
Tylko ty.
tak. Ale dobry początek jest ważny.
Fotki, no.
<laughs>
<laughs> Dobrze będzie trzeba od nowa, wiesz, całości tylko teraz. Żeś tak nie wrzucił tego, masz. Dobra.
Ja będę rzucał, ale dobra.
No to dobra, powycinę.
Okej.
Pik, pik.
No na pewno był to dla mnie bardzo przełomowy rok, bo <laughs> zadebiutowałem. Weź mi to wycisz.
Ale to bez komentarza będzie teraz w takim razie.
Zadebiutowałem. Nie. Zadebiutowałem. Nie, bo pomyślał, że debil. Jeszcze raz. Zadebiutowałem. Ty, jakieś problemy mam, człowieku.
Dobra.
Kurde, nie lubię czego samego, co chwilę gadać jak z kartki.
Radek, zadaj mu jeszcze raz pytanie.
Tak.
Więc jaki to był rok ten, który spędziłeś w Bełchatowie i jak zmieniony wróciłeś do Warszawy po tym roku?
No był to dla mnie przełomowy rok, bo wreszcie zadebiutowałem w Ekstraklasie. <laughs> A ja widziałem twoją minę od razu. Nie nakręcimy tego w 15 minut. O ja cię pierdzielę, jeszcze nie miałem takich problemów. Czekaj. Ja ten talent mam na jakimś tam poziomie, natomiast dużo też na pewno muszę przykładać do tego pracy, żeby tutaj dorównywać chłopakom.
Super. Dziękuję.
Świetnie.
Zadebiutowałem.
Jeszcze raz.
<laughs> Pokaż, ja sobie kuknę tam, ty. Pośmieję.